Przez ofiarę Chrystusa, przez to, że, że Ojciec nam swojego uwielbionego Syna, Wsi nasze obietanki, nasze obietnice mają siłę tylko w Chrystusie. Historia Jefta i jego dąży, ona pokazuje nam, że Bóg chce uwieść z nami w seriozni stosunki że jak šio my wchodzimy w posłuch Jomu, że jak šio my modlimy się, to my to powinniśmy robić seriozno. stawiać się do Niego jak do prawdziwego Boga, jak do To, jaki jest czasu i przestrzeni, jak do tego, jaki może wspomnieć nasi prochania i jaki oczekuje spownienia naszych obietnic